Witam na kanale Unii Klanów D P A. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować powtórkę Janusza C M z drugiej D P A, który gra na I S siódmym. I S siódmy, niegdyś najbardziej podstawowy czołg wszelkich wojen klanowych i twierdz dziesiątopoziomowych. Dzisiaj stracił trochę na znaczeniu na rzecz wzmocnionej E pięć. Jednakże dalej jest to dość często występujący w tym charakterze pojazd. Pojazd pierwszego uderzenia, pierwszej linii, tak należy nim grać. E, cały czas jak najbliżej akcji, dlatego że jego pancerz jest magiczny i nieprzewidywalny zarówno dla was, jak i dla przeciwnika. W jednej bitwie odbijecie absolutnie wszystko pod dowolnym kątem, w dowolnym miejscu czołgu, nawet tyłem. W innej bitwie wpuścicie wszystko od boku, od przodu, niezależnie od tego, co zrobicie, jak się ustawicie. Tak jak wspominałem, jest to pojazd absolutnie nieprzewidywalny, jedyny w swoim rodzaju pod tym względem. Kolega wozi piętnaście pocisków zwykłych i piętnaście pocisków premium. Już pokazuję ich parametry. dwieście pięćdziesiąt przebicia i czterysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na pocisku zwykłym oraz trzysta trzy przebicia i czterysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na pocisku premium, które są tutaj pociskami A P C R, czyli pociskami podkalibrowymi. Co ciekawe, kolega wozi tylko i wyłącznie złote zestawy. Niektórym innymi słowy tutaj się nieźle powodzi, a już powiększam mapkę. E, tutaj trzyma się póki co na środku. Myślał pewnie, że tutaj coś przyjedzie, jednak o dziwo nic tutaj nie przyjechało chętnego do tego, aby wyłapać od I S A siódmego. E, myślę, że jest to pojazd jak najbardziej warty uwagi. Zawsze będę miał do niego sentyment, dlatego że była to moja pierwsza dziesiątka, jaką zrobiłem. Pojazd bardzo, bardzo uniwersalny, można nim grać jak czołgiem ciężkim, można nim grać jak czołgiem średnim ze względu na bardzo wysoką mobilność. E, Co do, nie, co do tego, jak do niego strzelać. Jeżeli strzelacie się z nim od frontu, najlepiej jest, już wam pokazuję, tylko czekajcie, niech kolega strzeli w esetkę.
Jeżeli tylko się esetka będzie łaskawa pokazać. Jakimś cudem to weszło, jestem zaskoczony. O, tutaj najlepiej strzelać w ten dolną płytę oczywiście. Ewentualnie, jeżeli macie to pod dobrym kątem, to tak jak próbowała strzelać w esetka, mniej więcej właśnie w miejsce, gdzie są te lampy i tutaj trochę na prawo. Dlatego, że jest to ta sama zasada co w I S trzecim. W momencie, w którym się nim kątujecie, to de facto możecie osłabiać jego pancerz. I S-em trzecim, I S-em siódmym najlepiej walić na przeciwnika na wprost. Wtedy ten pancerz przedni może dużo odbić, pod warunkiem oczywiście, że nie dostaniecie w dolną płytę, no ale jakoś wady każdy pojazd musi mieć. Natomiast wieża I S A jest totalnie nieprzebijalna. Czasem coś jakimś cudem wejdzie we włas, ale to jest naprawdę bardzo rzadko. Wieżą ten pojazd potrafi odbić bardzo dużo. Tutaj strzał już z amunicji premium w wieżę esetki wchodzi bez problemu. Ta wieża ustawiona pod kątem prostym jest właściwie słabym punktem esetki. Tutaj oczywiście dobicie lighta, który koledze nie mógł nic zrobić, jak się kolega minimalnie skontował. E siedemdziesiąt pięć pięknie bokiem, tylko jeszcze niech tak zostanie. O, jeszcze ktoś tutaj bardzo uprzejmie zdetrakował. Pocisk zszedł trochę na lewo, ale wszedł w kółko napędowe, nieważne. Frag jest, to się liczy. F pięćdziesiąt dobrze by było, żeby nie wywaliła całego magazynka w kolegę, który jest ustawiony do niej w tej chwili bokiem, bo byłoby to bardzo, bardzo nieprzyjemne i mogłoby się zakończyć zejściem kolegi. Także na całe szczęście postanowiła tego nie robić. Również na całe szczęście F V postanowił w kolegę nie strzelać, co było też bardzo uprzejme z jego strony. Sytuacja dosyć nieciekawa, dlatego że tutaj jest dużo czołgów, które mogłyby ewentualnie się pokusić o objechanie kolegi. Nawet gdyby któryś wyłapał pocisk od niego, to reszta mogłaby go w tym momencie zakończyć. I z trzeci przebija się od frontu, co jest dość zaskakujące, ale po prostu zerwał koledze gąsce, gąskę, więc to jest zrozumiałe. Gdyby przebi-, przebił przedni pancerz na zwykłym pocisku, to byłbym naprawdę mocno zaskoczony. Tutaj Light ma problem, że kolega strzela amunicją premium, ale nauczcie się, że amunicja premium jest częścią tej gry. W momencie, w którym kogoś na nią stać, może jej używać nawet w całości i jest to tylko i wyłącznie jego sprawa. Chce płacić więcej, może płacić więcej i nikomu nic do tego.
I S trzeci przełączył się na H E K. Dość dziwne posunięcie, dlatego że kolega ma bardzo dużo punktów wytrzymałości w dalszym ciągu i zbicie go H E K-ami wymagałoby sporego samozaparcia. Strzał w bokę trójki przebija bez najmniejszego problemu. O i tutaj jeszcze pięknie tyłem. Przełączenie się na zwykłe pociski tutaj, nie ma potrzeby zwiększonej penetracji. I z trzeci zasłania trójkę, no to jest rzadkie zachowanie. Tutaj nawet na goldzie I S trzeci nie zdał kolegi przebić. Ten strzał gdzieś mu tam zszedł. Mógł dokładnie pocelować, ponieważ kolega był jeszcze na przeładowaniu dłuższą chwilę. Ale działo I S A wiadomo, działo radzieckie. Nawet przy pełnym skupieniu może posłać pocisk zupełnie tam, gdzie byście tego chcieli. Trójka bardzo groźnym przeciwnikiem w tym momencie. Mogłaby przy dobrym losowaniu zakończyć życie kolegi na strzał. A tego byśmy nie chcieli. Teraz jazda po I S trzeciego. Duże bezpieczeństwo, duży zapas H P. On miał w dodatku jeszcze wieżę odwróconą zupełnie gdzieś tam w drugą stronę. Bardzo miło z jego strony. No i w tym momencie został już tylko R H M i M X trzynaście dziewięćdziesiąt, właściwie tylko albo aż. Teoretycznie R H M na trollu mógłby tutaj kolegę zdjąć, a patrząc na to, ile za ile strzelił obiekt sto czterdzieści, to tego trolla ma założonego. Strzał w biegu w trzynaście dziewięćdziesiąt. No i został już tylko R H M, no tutaj by się przydał pocisk odłamkowo burzący, jednak kolega z jakiegoś powodu takich pocisków nie wozi. Sporo szczęścia, że to się przebiło. Nie przebiło się, znaczy. No i teraz można by jeszcze nawet staranować, ale kolega woli dobić strzałem. Bitwa się kończy, a my przechodzimy do podsumowania. Za bitewkę wpadła klasa mistrzowska, gratuluję, ja jeszcze klasy mistrzowskiej nie uzyskałem, więc troszeczkę zazdroszczę. Cztery pomniejsze odznaczenia, stalowa ściana, duży kaliber oraz specjalista.
Kolega zadał pięć tysięcy siedemset trzynaście punktów uszkodzeń. To jest naprawdę ładny wynik. tysiąc sto trzydzieści dziewięć punktów podstawowego doświadczenia. Spróbujcie zdobyć tyle na dziesiątce. Nie jest to wcale proste. Zniszczył sześć pojazdów przeciwnika. Na dwadzieścia strzałów szesnaście trafiło, czternaście weszło. Przez pancerz zablokował dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt punktów uszkodzeń, a jego czołg miał dwa tysiące sto pięćdziesiąt punktów wytrzymałości, w związku z tym zablokował więcej niż de facto miał. Jako że wystrzał sporo zestawów, sporo pocisków premium oraz zużył duży zestaw naprawczy, to wyszedł cztery tysiące na minusie, a ze wszystkimi bonusami dostał tysiąc siedemset dziewięć punktów doświadczenia. W tej powtórce byłoby to na tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć!